Ten szlak niestety dość szybko się wypala, tak, on starcza mniej więcej gdzieś na pięć sekund takiej ekstremalnie mocnej pracy, czyli powiedzmy, nie wiem, wykonujecie jakiś zryw, wykonujecie trzy cztery bardzo dynamiczne ciosy, tak po to, aby powalić swojego przeciwnika. No i oczywiście nie jesteście w stanie jakby kontynuować długo takiej pracy, ponieważ jest to wysiłek bardzo mocno wyczerpujący energetycznie. No ale jak oczywiście da się też to poprawić, tak? No jeżeli chcielibyśmy poprawić właśnie sprawność naszego ciała do generowania takich zrywów w trakcie walki, no to wtedy wykonujemy pięć sekund ekstremalnie, można powiedzieć, mocnej pracy, czyli można powiedzieć, dajemy w palnik tyle, ile się da i wykonujemy około trzydzieści sekund przerwy. Rund od piętnastu do trzydziestu nawet. No i to również musimy się zastanowić, na jakim stopniu zaawansowania jesteśmy. Jeżeli jesteśmy zawodnikami początkującymi, no to jak najbardziej piętnaście rund już wystarczy. Jeżeli jesteśmy zawodnikami też wagi ciężkiej, no to również piętnaście rund może okazać